Ten materiał jest preludium do wspólnego filmu na kanale Nie wiem, ale się dowiem. Przyjrzyjmy się jeszcze jeden, ostatni raz wspaniałej postaci Erena Yeagera.
Przez ten kanał przewinęło się naprawdę wiele materiałów odnośnie Erena i jego natury. Ta mnogość nie jest niczym przypadkowym, ponieważ postać, jaką się zajmujemy, jest niesamowicie złożona. Tym samym wytłumaczenie wszystkich zagadnień z nią związanych musiało nam zająć trochę czasu. Nie ma jednak tego złego, co by na dobre nie wyszło. Niebawem światło dzienne ujrzy materiał, który jest kompletną pigułką wiedzy odnośnie tego, kim tak naprawdę jest Eren Yeager. Zanim jednak do tego dojdzie, musimy poruszyć esencjonalną kwestię jego postaci, czyli sprawę wolności. Wszyscy dobrze wiemy, że jest to wartość, którą protagonista niesie na ustach przez całą długość historii. Ale czy tak właściwie miał on kiedykolwiek szansę na to, aby zrealizować swoje marzenie? Ta podróż w poszukiwaniu nieosiągalnego zaczyna się bardzo niepozornie, bo od spotkania z przyjacielem. W tym temacie Armin nie jest aż tak ważny, jak to, co zdążył ze sobą przynieść. Chodzi tu bowiem o książkę swojego dziadka, która wyznaczała kurs i destynację naszej przygody. Encyklopedia z domu Arlertów, bo tak możemy ją nazwać, to leksykon, który jakimś cudem zawierał informacje o świecie zewnętrznym. Piaszczyste równiny, wyżyny lodu i góry ognia to rzeczy, które gdy tylko ukazały się przed dwójką przyjaciół, to zaparły dech w piersiach. To było coś innego, coś, co wykraczało poza szaro-burą rzeczywistość kilometrowego dystryktu Shinganshiny. Rzeczywistość powiewająca nudą nie roztaczała przed sobą żadnych perspektyw na to, aby historia miała w niedalekiej przyszłości się zmienić. Główny bohater nie chciał jednak, aby wszystko stanęło w impasie. Najprawdopodobniej w tamtym momencie pusty, nieodkryty świat stał się wypaczoną definicją jego wolności, która już do końca serii nie uległa zmianie. Wolność to odkrywanie. Wolność to walka o zdolność do wydostania się z ciasnej klatki w postaci murów. Realizacja tych celów nie mogła mieć wielkich szans na powodzenie, ale niosła wielkie nadzieje, które urzeczywistniały się w drużynie ze skrzydłami, czyli w zwiadowcach. Nawiązując do swojej przemowy ze znanej nam wszystkim chatki Ackermanów, Eren mówił, że osoby, które nie podzielają jego zdania o świecie, są na poziomie bydła, któremu nie robi różnicy to, na jakim pastwisku się znajduje. Yeager wiedział w swoim pokrętnym spojrzeniu na świat, że otaczająca go społeczność dzieli się tylko na dwie grupy. Tych, którzy chcą zmierzać razem z nim w stronę swobody i utopii, i ci, którzy stoją temu na przeszkodzie.
Wszystko dla zdeterminowanego chłopaka było czarno-białe i zdaje się, jakby przyszłość miała się rysować w tych samych barwach. My, ludzie, jesteśmy dobrzy. Oni, tytani, są źli. My, Erdianie, jesteśmy dobrzy. Oni, właściciele tytanów, są źli. Nie sposób się dziwić brakowi próby zrozumienia wojowników z Mary, ale warto spojrzeć na to, że Eren nigdy nie starał się postawić po ich stronie. Były to jednostki, które odbierały mu dostęp do spełnienia marzenia i tym samym zasługiwały na najgorszy los, co sam powiedział w drugim sezonie. Eren robił wszystko, aby dojść do piwnicy, a w międzyczasie bronił swoich bliskich. W końcu taki był od zarania dziejów. Na ile mu tylko jego wolna wola pozwalała, na tyle każdy z jego sprzymierzeńców mógł czuć się bezpiecznie, a on sam progresował w drodze do upragnionego morza. Nie bez kozery użyłem tutaj w formie substytutu sformułowania o wolnej woli, bo ona a wolność to dwie inne rzeczy. Niby są nierozerwalne, a jednak jedno może istnieć bez drugiego. Widzicie, aby osiągnąć wolność, trzeba skorzystać z wolnej woli. Co jednak, gdy ani tego, ani tego nie umiemy posiąść?
Przechodzimy tutaj do właściwej części materiału, czyli wyjaśnienia tego, dlaczego tak naprawdę Eren nie miał możliwości zdobycia tego, o czym tak czule marzył. Przede wszystkim uzmysłowmy sobie jedną rzecz. To, co Eren nazywał wolnością, nigdy nie istniało. Niezapomniane krajobrazy, jakie miał spotkać w przyszłości, już dawno były odkryte. Świat poza Shinganshiną nie był przyjaznym do zasiedlenia zbiorem niespotykanych scenerii, tylko miejscem, w którym toczyła się nieustanna walka o wpływy, a Mare było tego najlepszym przykładem. Miraż Erena został pognieciony i wyrzucony do kosza, a ktoś musiał za to odpowiadać. Wiecie, kim były te jednostki? Kto sprawił, że protagonista raz jeszcze musiał obejść się smakiem? Wszyscy. Wszyscy poza wyspą stali na przeszkodzie. Monolog Erena na granicy oceanu to nie tylko próba wydedukowania tego, jak ochronić wyspę, ale przede wszystkim manifest. Przedsmak tego, co Eren będzie w stanie zrobić, aby doznać wyśnionych krajobrazów. Ktoś pewnie powie teraz, że to wręcz rażąco nielogiczne, w końcu przyjaciel Armina robił wszystko dla swoich bliskich. Jeśli tak w istocie było, to dlaczego oddalił ich kwestię na drugi plan, rozmawiając z Ramzim? Dlaczego pominął tę sprawę, gdy Armin pytał go o to w trakcie ostatniej rozmowy? Eren działa niezrozumiale, bo nadal upatruje wolności w czymś, co jest poza jego zasięgiem. Najlepiej podsumowują to autorskie słowa dodane przez twórców anime Mappę, w których Yeager przyznaje się do tego, że sama idea wolności go ujarzmiła, sprawiła, że nie był w stanie myśleć zdroworozsądkowo.
Gdzie w tym wszystkim jest Paradis? Zdaje się, że Eren zadbał o to, aby jego przyjaciele się oddalili od niego samego, przy czym na wyspie nie zostawił on ani jednego muru, który mógłby pomóc w defensywie. Żadnej blokady, żadnego tytana. Nic. Eren dbał na pierwszym miejscu o siebie, a potem o swoich przyjaciół z korpusu. Do czasu, gdy tylko nie wiedział, że zostanie powstrzymany, to robił wszystko, aby dudnienie spełniło swoje zadanie. Moment przytulenia Ymir to czas realizacji, chwila, w której doszło do niego, że historia przez dwa tysiące lat była sterowana przez pramatkę, a on był po prostu środkiem do jej realizacji. W taki sposób okazało się, że pionek i jego działania miały na sobie znamiona jedynie iluzorycznie wolnej woli, a to wszystko było sprawką kogoś, kto pragnął równie mocno jak on sam realizacji swojego planu.
Czy zatem Eren porzucił wtedy pryncypium wolności? A skądże? Nie mógł tego zrobić, skoro było to coś, co przyświecało mu przez całe życie. Tak, to fakt, że pierwotny był przez całe dudnienie sterowany przez Ymir Fritz. Za to sam moment pożegnania się z okrutną rzeczywistością to czas i próba uwolnienia swoich bliskich. Cele i plany Erena w tamtym momencie zbiegły się ze sobą w jedność i tym samym obydwoje pozwolili na to, aby Mikasa przerwała przemarsz tytanów kolosalnych. Ta dwójka mogła w każdym momencie utwardzić szczękę, ba, mogła nawet zacząć sterować Mikasą za pośrednictwem ścieżek, ale mimo wszystko już w tamtym momencie wolność kogoś, kogo kochał, była warta dla niego więcej, aniżeli to, jak potoczy się dalszy ciąg The Rumbling. Widocznie zmęczony swoim losem Eren postanowił, że jeśli on nie może, to chociaż reszcie bliskich zapewni to, czego nie było dane mu osiągnąć. W taki sposób, pozorując sukces misji zwiadowców, oddał się w kuratele umiejętności Mikasy i chwilę później wysłał jej wizję świata, w którym powiedziała, że go kocha. To dobitnie pokazuje, że była jednak pewna rzecz, która mogła zapobiec dudnieniu, ale widocznie deterministyczne uniwersum na to nie pozwoliło. Eren żegna się ze wszystkimi w postaci wydrzyka ostrosternego, ptaka, który uosabia wolność i tę samą wolność przyniósł tym, którzy jej najbardziej potrzebowali. Relatywizowanie postawy Erena Yeagera jest złe, dlatego powiem jedynie, że ta postać jest trochę jak Robin Hood. Aby dystrybuować wolność, najpierw musiała ją zabrać. Tylko najgorsze w tym jest to, że po pierwsze sam jej nie osiągnął, a po drugie i ostatnie. Czy naprawdę wolność tych osiemdziesięciu procent kontynentu była warta jednej małej wysepki? Na to pytanie musicie już sobie odpowiedzieć sami. Ja tymczasem dziękuję Beziemu za prawdziwą sztukę lektorowania, a my słyszymy się już jutro w kolejnym odcinku z S N K.
Do usłyszenia na naszym kanale.